Hejka kochani, ja się nie pokażę, bo niestety nie wyglądam dobrze, ale mamy dzisiaj czwarty dzień grudnia i otwieramy sobie czwóreczkę, która jest tutaj. I nie mogę sobie nawet wsadzić tu palca, coś tam pewnie jest, o, coś mocno intensywnego, jakieś gałązki. Co my tu mamy? Jakąś tubeczkę. Dash żel, <clears throat> żel taki do kąpieli. Pachnie bardzo ładnie. W sumie chyba wszystko tak samo pachnie, dosyć tak trochę waniliowo. Troszeczkę takie coś z wiśniami tutaj jest napisane, widzę. Kirsia to chyba wiśnie, nie? Jabłko pieczone chyba. Jabłko i wiśnie. Pachnie bardzo podobnie. Myślę, że będzie w sam raz na dzisiejszą kąpiel, prysznic. Sprawdzimy sobie ten zapaszek. I szukamy czwóreczki w kalendarzu domkowym. Tutaj mamy, zaraz otworzę i powiem Wam, co jest w środku. Dzisiaj, słuchajcie, dosyć nietypowo, bo jest taka klepsydra. Ta klepsydra również była w kalendarzu Summer, tak mi się kojarzy, że była w tym roku. I wtedy już ją chciałam mieć, bo taka fajna dekoracja ze złotym piaseczkiem. Przesypuje się i tak ładnie to wygląda. On jest taki dosyć brokatowy. Zaraz Wam pokażę, jak rozpakuję. Może widzicie takie drobinki, takie brokatu. On się na pewno będzie pięknie tutaj wieczorem połyskiwał. No ale chyba to widać, że on jest taki złoty piasek dosłownie. Idziemy jeszcze do kalendarzyka herbatkowego i dzisiaj mamy czarna herbata wiśniowa z kardamonem. No więc sobie chyba mój mąż wypije. <laughs> Albo sprawdzę sobie, jak ona smakuje. Zresztą, czy ten kardamon będzie dobry? Sprawdzimy. Zrobiłam test. Sprawdzę. Zobaczymy, co wyszło. Minęło 5 minut.
Hejka, jestem w samochodzie właśnie. Pogoda, jak widać za oknem, jest paskudna. Zrobiła się chyba jesień, już tak mi się wydaje, bo dzisiaj deszcz niesamowicie pada. Fajnie byłoby, gdyby była to ładna, kolorowa, piękna, złota jesień, no ale jak patrzę na ten deszcz, no. Także dzisiaj film trochę miał być inny, ale wyszło po prostu spontanicznie, zupełnie inaczej. Od kilku dni trochę dziwnie się czułam, trochę inaczej niż zwykle właściwie. Myślałam, że to jest przez to, że za chwilę będzie okres, że gdzieś to moje takie jakby pełność brzucha i w ogóle to jest oznaka znowu kolejnego okresu, a tyle śmiesznie, że jakby w tamtym miesiącu, w tym miesiącu nie robiłam żadnych testów owulacyjnych, żeby sprawdzić, kiedy mam, kiedy nie. Też nie staraliśmy się jakoś bardzo i w ogóle nie wiedziałam, że mogę mieć szansę w ogóle zajść w ciążę. A do tej pory w sumie nie wierzę w to, bo dzisiaj zrobiłam rano test, nie uwierzyłam za bardzo w to, zobaczyłam dwie kreski, dla mnie to była taka totalna nowość, jakieś takie oszołomienie, nie wiedziałam, że to prawda. Miałam zamiar też mężowi powiedzieć troszkę inaczej, wyszło też spontanicznie, ale jakoś nie mogłam się doczekać. <laughs> Pierwsza wiedziała ode mnie koleżanka w pracy, która jakby trochę mnie namawiała, żebym zrobiła ten test, ale z drugiej strony no miała rację. Też moje jakieś oznaki takie typowo, bardziej zmęczona byłam, jakieś delikatne takie mdłości, ale to takie mdłości naprawdę delikatne, prawie niewyczuwalne. Takie mdłości to ja miałam normalnie przed okresem, w okres i to było takie spowodowane w ogóle tym, że jestem taka wzdęta i tak dalej, ale teraz już wiem, przynajmniej na teście dwie kreski, zobaczymy, co będzie dalej. Pojechałam na badanie HCG, beta, HCG i nikogo tam nie było, byłam pierwsza w kolejce i tak zleciał mi szybko czas, w sumie nie musiałam czekać. Przyjechałam sobie właśnie teraz, pójdę do Rossmanna, bo tam czekam na tą kolekcję z Lovely, ale nie wiem, jak się tam dostanę, bo bardzo, bardzo pada, więc chyba chwilkę poczekam i dopiero pójdę.
Zabiję sobie jakoś ten czas i pójdę do fizjoterapeuty na ćwiczenia. Zobaczymy, co on mi tam podpowie dalej. No i chyba przydałoby się coś zjeść, bo dzisiaj nic nie jadłam, ale jakoś tak nie mogłam. Chyba też stres, euforia, <laughs> sama nie wiem co. Ale od paru dni też nie mogłam dobrze spać. Czułam właśnie takie pobolewanie w podbrzuszu i tak naprawdę cały czas myślałam, że ten okres przyjdzie, ale nie przyszedł. Więc te kreski dwie są dla mnie takim no zaskoczeniem. Nie powiem, dosyć mocnym. No ale zobaczymy. Dobra, przestało padać, więc idę do Rossmanna i później pewnie coś jeszcze nagram. Pa, pa. Kupiłam sobie palucha. Jakiegoś takiego palucha. Pani powiedziała, że on jest jakimś takim sosem na pizzę. Jezu. Nie wiem, czy to działa podświadomość, czy o co chodzi, ale wczoraj kupiłam sobie jakąś babeczkę typu serniczek i ona mi w ogóle nie podchodzi. A ja za słodkim w ogóle jakoś ostatnio nic. Tyle, co mi się chce strasznie pić wodę. No i mam jakieś takie parcie na coś słonego. A to jest takie idealne, taka wersja mini pizza, ale mam chęć na słodkie, na słone, przepraszam. Na słone. No ale to tak zawsze było, że albo na słone, albo na słodkie przed okresem, więc w sumie tu nic się nie dzieje. Jeszcze jeden taki objaw, który gdzieś mi tam przyszedł do głowy teraz. Ubrudziłam się. Że trochę bolały mnie piersi. No ale to w sumie przed okresem tak z tydzień czy parę dni przed okresem też bolały mnie piersi. Ale teraz są takie bardziej, mam wrażenie, pełne, nabrzmiałe albo coś takiego. Chociaż wcale tego nie widać, to ja mam takie uczucie takiego, no, takich pełnych piersi, pełnego biustu gdzieś takie jakieś wrażenie odnoszę po prostu. I mnie gdzieś tam troszkę boli, gdzieś nie to, że nie mogę się dotknąć, ale po prostu takie odczucie mam. No i jak nie zjem rano czegoś, to później mi jest trochę niedobrze. No ale też wiem, że powinnam trochę inaczej zadbać o tą dietę, więc za chwilę, jak już się dowiem, że na pewno jestem w ciąży, no to będę już robiła sobie sałatki, surówki, bo już do tego dążyłam. Do tego dążyłam, żeby takie rzeczy robić sobie do pracy, no żeby poprawić sobie też stan tej mojej nogi. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na tą chwilę zjadłam kawałek, już mi jest troszkę lepiej. Jadę zaraz na ćwiczenia. No i tyle. I ciekawa jestem później reakcji całej reszty, Na zasadzie babci, dziadka, mojej mamy, taty. Jestem też ciekawa reakcji teściowej i teścia. Będziemy jechać do nich, więc pewnie wtedy powiemy. Chcemy to zrobić na żywo jakby. No i przyjaciółce <laughs> też chciałabym powiedzieć osobiście, ale to trochę potrwa. No, dobra, no to pa. Hejka, zrobiłam sobie piękną zimową herbatkę w domku, z czego jestem w sumie dumna i zadowolona, bo bardzo ładnie się prezentuje, zaraz Wam pokażę. Taka, tu jest cynamon, jabłuszko, gruszka, pomarańczka. Zalałam to oczywiście taką herbatką z dzbanka, gdzie była cytrynka i miód. No, genialnie to wygląda i cieszę się. Brakuje mi tu jedynie na przykład gwiazdek anyżowych albo goździków. Ale nie wiem, czy nie mam goździków. Muszę sprawdzić. Tak czy siak bardzo fajnie. Dzień jest bardzo, przynajmniej na razie w porządku. Podoba mi się. Wszystko jest dobrze, tak jak trzeba, tak jak należy. Pogoda jedynie taka trochę słaba za oknem. No ale mimo wszystko cieszę się. Udał się ten dzień dzisiaj, więc mam nadzieję, że będzie dalej dobrze. Ja się szykuję za robienie sobie sałaty, bo uwielbiam taką kwaśną sałatę z octem jabłkowym, z oliwą, z przyprawami. Do tego jeszcze oczywiście pestki dyni, słonecznika. Pycha. Zaraz się opluję, więc startuję do szykowania jedzonka i jeść. Zachciało mi się budyniu, więc sobie zrobiłam <clears throat> taki do kubeczka i oczywiście chlupnęło mi, wylałam trochę. No ale trudno. Ale może będzie smaczne.